Siemanko, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Gabriel Auto Clinic, panowie i panie. Siedzę w, w Priusie, w moim Priusie do testowania, do pokazywania wam różnych rzeczy, co chodzi o, o, o napęd hybrydowy. Jestem teraz w nim, siedzę i robię, robię co robię. Właśnie ten, co wczoraj mówiłem też, bieg wsteczny, blokujecie koło. Ja zablokowałem o tą ścianę z tyłu samochód. I co to daje, panowie? Co to daje? To nie, zazwyczaj takie procedura się robi po balansowaniu baterii. Bardzo, słuchajcie, bardzo to po, pomaga. No tutaj ja się zaparłem, kurczę, no <laughs> może muru nie przewali, ale <laughs> i e, po, balans, po balansowaniu robi się taki zabieg, bardzo to pomaga, słuchajcie, bardzo, bardzo pomaga to dla tej hybrydy odżywać. Nawet taki prosty zabieg e, e, trzydziestominutowy pozwoli tej baterii e, unormować, e, co chodzi o napięcie w każdej, e, w każdej, e, w każdym module. Czy to jest Prius, czy to jest Lexus, e, słuchajcie, ma ten samochód cztery lata, pięć, dziesięć, piętnaście. Ludzie, no ja wiem, że to jest mało informacji o tym i nikt te, takich rzeczy nie robi, ale uwierzcie mi, że pomaga to dla tej baterii i to bardzo. I to bardzo, taki, taki zabieg półgodzinny. Nie kosztuje to was nic, tylko was, e, was czas. Zaraz będę rozbierał tutaj ten e, falownik, e, konwerter, inwerter. E, będę go mierzył. Też oczywiście wam pokażę, jak to wygląda właśnie w trakcie ładowania, w trakcie tego wszystkiego. Nie trzeba do tego mieć, e, panowie, nie trzeba mieć do tego jakiegoś komputera. E, To wszystko będzie się działo e, tak samo bez, bez żadnej e, komputera diagnostycznego. Fajnie się to wyrównuje. Ja już tu siedzę któryś raz, już nagrywam to, próbuję to nagrać. E, tylko coś mi tam nie wychodzi, ale szykujemy to wszystko, ona, żeby, żeby fajnie, fajnie to wszystko razem grało. Moduły. Dla Janusza, jak był on ostatnio Janusz Lexusem, też mu to wytłumaczyłem, pozdrawiam go serdecznie. Zabieg taki robić, słuchajcie, to nie zaszkodzi e, dla tego waszego samochodu, ale na pewno mu pomoże dla tej baterii. Taki prosty zabieg, e, gdzie, no kurczę, ja mówię, to nikt o tym takich rzeczach e, nie mówi, a to są e, bardzo przydatne rzeczy, co chodzi o hybrydy. Zalecam, zalecam robić. To nie jest jakieś skomplikowane, jak widzicie, kurczę, no <laughs> ludzie. Zaraz się biorę, e, zaraz się biorę za ten e, inwerter i będę go rozbierał i pokażę wam, e, jak go zmierzyć, e, jak go zmierzyć. A uwierzcie mi, e, ta, e, ta bateria na pewno wam się odwdzięczy za takie coś. Za taki prosty tip, e, co chodzi o to, pół godzinki zostawić tak na biegu wstecznym. To nie, nie da rady. Słuchajcie, ja wiem, że to są e, jakieś tam, e, co chodzi o e, E C U, e, o O moduły sterujące tym wszystkim. Ale to wszystko się dzieje w czasie jazdy, gdzie bateria jest bardzo obciążona tym, że ona musi się szybko ładować i wyciągać tą energię z niej, z niej, ta hybryda. Także nie da rady to w czasie jazdy zrobić, to musi być na postoju. Pamiętajcie, pod koło coś, czy hamulec ręczny jeszcze do tego i zostawiacie tak na pół godzinki. Zdoi tą baterię, uwierzcie mi, zdoi ją fajnie, fajnie się to później naładuje w czasie jazdy i no i tyle. No, taki tip ode mnie. Słuchajcie, to nie jest ostatni film o tym, bo to będzie trochę opowiadania, co chodzi o tym systemie, co możecie sami właśnie robić w domu ta, takimi rzeczami. Tak samo service mode, pamiętajcie, service mode nie jest tylko do tego, żeby rozgrzewać samochód, żeby on wam nie gasł. To jest do sprawdzania inwertera i całej tej kurczę reszty. Także zaraz będę pokazywał, będę miał chwilę, to będę nagrywał. Idę, ile mam czasu, to nagrywam, panowie, także, także ja stąd nie zniknę. <laughs>